Witajcie na wyścigu niezwykłych samochodów. Są to najszybsze wyścigówki w miasteczku Turbo City. Czekają na nas niesamowite emocje, a oto nasi zawodnicy. Dusty Wheels to kierowca z numerem szesnaście. Jak samo sobie mówi, najbardziej żądny przygód ze wszystkich T-Racers. Kierowca numer trzydzieści trzy to Speed King. Jest królem prędkości i puszczy. Kierowca numer dwadzieścia to Cool Flip. Zdeterminowany, ambitny miłośnik pingwinów, mistrz śnieżnych wyścigów. Super Vroom to czterdzieści osiem. To wielki bohater Turbo City. Dzięki swojej super sile i super samochodowi zajmuje się ochroną miasta. Numer osiemdziesiąt siedem to Nitro Cop, wspaniały policjant z Turbo City. Złodzieje drżą na jego widok. Kolejny zawodnik to Master Goal z numerem dziesięć. A gdzie zawodnik z numerem dziesięć? Jeszcze nie dotarł? Miejmy nadzieję, że nic złego się mu nie stało i uda mu się wziąć udział w zawodach.
Master Goal potrzebuje pomocy. Za chwilę wracam.
Co ty wyprawiasz? Za mało czasu. Nie zdążysz wrócić.
Jeśli nie, to trudno, ale muszę mu pomóc.
No nie, co za pech! Akurat w tym momencie musiała mi strzelić opona? I w dodatku to poważna sprawa. Muszę ją koniecznie wymienić.
Master Goal, co się stało? Wyścig czeka.
No, miałem mały wypadek.
Masz szczęście, że niedaleko znajduje się warsztat samochodowy. Zaraz wracam z nowymi oponami.
O, super! Dzięki!
Kierowca z numerem pięćdziesiąt trzy to Freestyler. Uwielbia wykonywać spektakularne akrobacje swoim pojazdem.
Jestem, wybrałem dla ciebie jedne z najlepszych i najszybszych kół.
Wow, są świetne!
Ale mamy bardzo mało czasu. Bierzmy się do roboty.
I gotowe!
Wsiadaj do auta, musimy pędzić na wyścig.
I na końcu kierowca z numerem jeden, Golden Kraken. Ambitny, bezkompromisowy i zdeterminowany. Chce wygrać wyścig za wszelką cenę. Dzięki swojemu wyglądowi sieje postrach wśród rywali. Zawodnicy na starcie z niecierpliwością czekają na wyścig. Dodam jeszcze, że trasa jest bardzo ciekawa, a momentami dość niebezpieczna. Najbardziej ekscytująca jest końcówka wyścigu, czyli przejazd przez portal Mix and Race, którym modyfikuje pojazdy, czyli zamienia im losowo części. Czy wyjdą na tym lepiej czy gorzej, okaże się niebawem w trakcie wyścigu. Czekamy jeszcze moment. Miejmy nadzieję, że dwójka kierowców dojedzie i weźmie udział w zawodach.
Widzisz napęd Golden Krakena?
Wygląda jak prawdziwa kula z armaty.
No nie dziwne, że jego wyścigówkę napędza ogromna siła. Zazdro.
Uwaga, dojeżdżają ostatni spóźnieni zawodnicy. Duże emocje już są na samym początku. Co to będzie później? Uwaga! Do startu! Gotowi? Start! I ruszyli przed siebie! Zaraz zobaczymy, kto wyjdzie na prowadzenie. Wszyscy pędzą jak szaleni, bo każdy walczy o najwyższe trofeum. Na razie bez zaskoczenia. Na prowadzenie wysunął się nieustraszony Golden Kraken. Na drugim miejscu kierowca z numerem trzydzieści trzy, Speed King. A zaraz za nim zawodnik z numerem czterdzieści osiem. Reszta wyścigówek została w tyle, ale dzisiejsza trasa jest długa, więc wszystko może się jeszcze zdarzyć. Zawodnicy mają duży zapał, dlatego szykuje się ostra rywalizacja. Ich maszyny to prawdziwe demony prędkości. A teraz bardzo trudny teren. Na szczęście wyścigówki posiadają moce, które pomogą im zbliżyć się do zwycięstwa. Nikt ani nic nie jest już w stanie stanąć na drodze. I znowu całkowita zmiana klimatu, gdzie mnóstwo niebezpiecznych zakrętów. Zawodnicy muszą bardzo uważać, gdyż za zjechanie z trasy grozi dyskwalifikacja. Muszą wykazać się naprawdę dużym refleksem. Ależ go zarzuciło! A nie mówiłem? Co za emocje! Ten zakręt dla zawodników często stwarza dużo problemów.
Ale że dzisiaj jestem pechowy. Najpierw te opony, a teraz to? Ciekawe, co mnie jeszcze czeka.
Uwaga! Zawodnicy zbliżają się do tajemniczej bramy. Czy ich wyścigówka zdobędzie moc, dzięki której pokonają swoich rywali? Jako pierwszy zmianę przechodzi oczywiście Golden Kraken. Golden Kraken rusza zupełnie z nowymi częściami. A teraz zawodnicy muszą przejechać przez bardzo trudny odcinek. Ale proszę Państwa, co tu się dzieje? Zawodnik użył swojej wodnej armatki, aby zmoczyć zbliżającego się rywala.
Ha! Dzięki zamianie części może wygram ten wyścig.
Co za emocje! Jak zawzięcie walczą między sobą. Jadą w naprawdę zawrotnym tempie. Na prowadzeniu jest oczywiście Golden Kraken, a tuż za nim... Co za niespodzianka! Master Goal! Na trzecim miejscu zawodnik z numerem trzydzieści trzy, Speed King. Brawa dla zwycięzców! Poczekajmy jeszcze chwilę na pozostałych uczestników. Brawa dla wszystkich za ukończenie tego bardzo trudnego i długiego wyścigu. Gratulacje dla zwycięzców! Pierwsze miejsce Golden Kraken, drugie miejsce Master Goal, trzecie miejsce Speed King.